Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nie przypadkowo. To nie ja wybrałem to miejsce. Domyślam się. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania. Wypełniłem trzecie zadanie. Skąd mam wiedzieć, że to właśnie ta róża? Mogła się kupić godzinę temu na straganie w Oksenfurcie. Przypatrz się dobrze. Mam ją od Iris. To była ostatnia rzecz, która wiązała ją z tym światem. Co? Myślę, że Cię kochała i chciała Cię ją dać w dowód miłości. Kochała mnie? Po tym wszystkim? Iris. W co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co. co się dzieje? Czuję się jakby. Jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew. Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, pan Everett? Nie jest ci jakby Żej na sercu? O Dim, czego chcesz? Jak to czego? Twojej duszy. Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz trzy zadania i, I spotkamy się na Księżycu. No, i jesteś. Co? Nie, przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc, tam, a nie tu. Dałem ci czego pragnąłeś tutaj, na księżycu. Skończy się nasza umowa. Synu, oszukałeś mnie. Ja nigdy nie oszukuję. Zaczekaj. Nie wtrącaj się. Pamiętasz, co zrobiłem z ostatnim głupcem, który mi przeszkadzał? Spełnisz życzenia, prawda? Więc spełnij moje i zostaw go. Musisz spłacić swój dług. Jeśli go zostawisz, ja zaciągnę u ciebie nowy. Chcesz oddać swoją duszę za jego? Nie, ale możemy zagrać o obie. Jeśli przegram, weźmiesz i moją i Olgierda, ale jeśli wygram, oszczędzisz nas obu. W co chcesz grać? W Gwinta? Nie wiem. Możemy się o coś założyć. Dałem ci kilka dowodów na to, że potrafię dokonywać niemożliwego. Hmm, dobrze, ale zrobimy to po mojem. Co? Co się dzieje? Chciałeś ze mną zagrać, to grajmy. Zadam ci teraz zagadkę. Jeśli ją rozwiążesz, obaj z Olgierdem będziecie wolni. A jeśli nie, haha, ha! wtedy obu was zabiorę ze sobą. Przecież sam to zaproponowałeś. Co to za zagadka? Mam nie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham, gdy się śmiejesz, i ja chichoczę. Co to ma być? Ty mi powiedz, czym jestem? Dopadnę cię. To się jeszcze okaże. Znajdź mnie. Nim przesypie się piasek w klepsydrze. Gotowy? No to czas! Start! Co to za miejsce? Haha, <laughs> podoba ci się? No to czym chata bogata? Tylko pamiętaj, że musisz mnie znaleźć, nim skończy się czas. Odważni, idę do ciebie! <śmów> Nie, <śmów> Nie wierzę, że dałeś się na to nabrać. Kiepsko ci idzie. Pamiętaj, że możesz się poddać. Moim zdaniem nigdy mnie nie znasz. I co, pasku? Lustro. To tu się chowa. Nie sądziłem, że rozwiązanie jest aż tak proste. level. No Солнце на фалбаш, что можно Все хорошо. Lepiej dzięki. Twoje wino powoli stawia mnie na nogi. Mam wrażenie, że postawiłoby nawet umarłego. Wyjątkowy sikacz. Ale wiesz co? Dobrze jest wreszcie posmakować czegoś prawdziwego. Ej. No dobra, to opowiadaj, co się właściwie stało. Twoje znamie zniknęło, więc chyba jest dobrze, najpierw ty mi powiedz, jak to jest mieć kamienne serce? Na początku świetnie, nie czujesz strachu, niczego się nie boisz, ale też o nic nie dbasz. Nie przejmujesz się niczym. Bliskimi też nie. I powoli ich tracisz. Zresztą wiesz, jak to się skończyło. No a co ze zmysłami? Czułeś coś? Oczywiście. I to jak? Na początku smakowałem świat o wiele mocniej i wyraźniej niż inni. Ale jak to? Pamiętaj, że mieć serce z kamienia nie było moim życzeniem. To tylko skutek uboczny. Chciałem zdobyć Iris i odzyskać majątek. A potem żyć tak, jakby nie było jutra. I żyłem tak, przynajmniej do czasu, bo potem nie czułem już nic. Na szczęście, to już za mną, bo jest za mną, prawda? Opowiesz mi wreszcie, co się stało? Lusterko. Postanowił się trochę zabawić moim kosztem. Wymyślił grę, którą miałem przegrać. Ale chyba nie wziął pod uwagę szkoły, którą dostałem od siebie. Wybacz, nie chciałem cię narażać. Musiałem to zrobić, żeby się chronić. Wiem, nie musisz się więcej o niego martwić. Jesteś bezpieczny i wolny. Dziękuję. Chociaż nie wiem, co mam z tą wolnością zrobić, lusterko zabrał mi wszystko, co kochałem, wszystko, co było mi drogie. Nieprawda, odzyskałeś serce. Gorzkie zwycięstwo. Teraz wreszcie mogę poczuć, jak wiele straciłem. Mam serce. I jedyne co czuję to żal, smutek, rozczarowanie. <laughs> Moje życie jest w gruzach. Cóż, nie zazdroszczę ci. Jak to mówię, uważaj, czego sobie życzysz. Będę uważał. Wierz mi. Chociaż nie. Mam lepszy pomysł. Po prostu już nigdy więcej nie będę sobie życzył niczego. Czas wziąć los w swoje ręce. Zacząć żyć od nowa. Tym razem naprawdę. Brzmi jak dobry plan. Dzięki Wiedźminie nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłeś. Mam coś dla Ciebie. Nie mogę tego przyjąć. Możesz i musisz. Ta szabla była w mojej rodzinie od pokoleń. Kiedy straciłem majątek, ją jedyną zachowałem. Wiele dla mnie znaczy. Tym bardziej nie mogę. Uczyń mi ten honor. Dla mnie to będzie znak rozpoczęcia nowego życia, a tobie taki oręż może się przydać. Dziękuję. Nie przejmuj się. Jeszcze raz dzięki, Geralt, za wszystko, szczęśliwej drogi, wzajemnie powodzenia.